Patrzcie, chyba trafiliśmy do bocznej komnaty.
Słyszałam o tym pomieszczeniu. Za portretami są skróty do poszczególnych pięter.
Ciekawe, jak można zdobyć hasła.
Harry Potter! Właśnie ciebie szukałem.
Cześć, Fred. A gdzie George?
Na górze, pilnuje sklepiku. Wcześniejszy prezent gwiazdkowy, Harry. Mapa Huncwotów. Pomoże ci w poruszaniu się po Hogwarcie.
Rety! Dzięki, Fred!
Żeby wyświetlić mapę, naciśnij w dowolnym momencie klawisz Tab. Dalej, chodź ze mną na górę. Zaprowadzę cię do sklepu.
Trochę mi się śpieszy. Nie mogę się doczekać kolejnej próby w zadaniu Carpe Retractum. Możesz iść ze mną, jeśli chcesz. Spadaj! Ślizgoni nie gadają z gryfonami.
Profesor McGonagall, profesor Dumbledore!
Cieszę się, że czujesz się lepiej, Harry.
Dziękuję, profesorze.
Pewnie już wiesz. Dementorzy z Azkabanu przybyli do Hogwartu na polecenie Ministerstwa Magii.
Założę się, że Sirius Black będzie trzymał się z dala od Hogwartu i dementorów.
Ruszcie się! George już czeka w sklepie. Za mną!
Fortuna mają.
Ej, Harry, chodź tu!
Do zobaczenia później. Właśnie sobie przypomniałam, że muszę o czymś powiedzieć profesor McGonagall.
Ciekawe, o co chodzi.
Witaj, Harry.
Witaj w naszym sklepie.
Wow! Patrzcie na te rzeczy!
Po prostu podejdź do przedmiotu, który cię interesuje.
Powiemy ci, co jest i co ile kosztuje. Niestety masz za mało dyniowych pasztecików, by to kupić.
Przykro mi, Harry. Masz za mało kociołkowych piegusków. Absolutnie najlepsza czekolada przywracająca energię.
Jasne, kupuję to.
O nie, to jest wyjątkowa, super, super specjalna karta kolekcjonerska. Damy ci ją za darmo, jeśli wpadaj kiedy chcesz, Harry.
O nie! Irytek!
<laughs> Biedactwa, pękala i mądrala. Ha, nie znają haseł i nie mogą korzystać ze skrótów w portretach. O, patrzcie tu, mam hasła, są tu.
Jazda, Ron! Możemy zdobyć tę kartkę.
Racja! Zaczarujmy go i pokażmy mu, gdzie jego miejsce!
Gdzie?
Rictus Sempra. Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Ała! Przebrzydli trzecioklasiści!
Rictus Sempra! Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Tylko na to was stać?
Rictus Sempra! Rictus Sempra!
Rictus Sempra!
Pękala i mądrala, jeszcze się spotkamy.
Znamy hasła!
Dalej, wypróbujmy je.
Będą działać tylko na portretach z numerem piętra na górze?
Tak myślę, a tym powinniśmy wrócić do bocznej komnaty. Gwiazdeczka.
Zaraz się zaczną zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami.
W tym roku będzie nas uczył Hagrid.
Czy któreś z was wie, którędy mamy iść?
Myślę, że zajęcia odbędą się na padoku.
Idziecie na zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami? Ja też!
To świetnie, Neville. Pójdziemy razem.
Chodźcie za mną! Ta lekcja jest przy wybiegu. Tędy!
Depulso! Depulso!
Zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami są za tą bramą.
To jakiś wysyp chochlików.
Gdy już skończycie ganiać chochliki, możecie iść tędy na lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami.
Decyzja należy do ciebie, Harry. Możemy się trochę rozejrzeć lub iść za Nevillem na lekcję.
A, co to?
Mam nadzieję, że Hagrid nie będzie chciał, byśmy tego dotykali. Ohydny stwór.
Witam na zajęciach z opieki nad magicznymi stworzeniami. Będę was uczył w tym semestrze. Chciałbym przedstawić wam hardodzioba. To hipogryf. Dziś nauczycie się go dosiadać. Ty pierwszy, Harry. Podejdź do hardodzioba, ukłoń się i czekaj.
Nie ukłonię się przed tą wstrętną bestią.
Witaj, hardodziobie. Dobry hipogryf.
Musisz przelecieć przez tyle pierścieni, by pobić rekord zapisany na liczniku. Gdy będziesz gotów, po prostu naciśnij prawy przycisk myszy, by dziobek wzbił się w powietrze.
Dobry hipogryf.
Udało się!
Zuch z ciebie, hardodziobie.
Karta kolekcjonerska!
To było naprawdę coś, Harry. Wróć na wybieg, kiedy tylko zechcesz. Mam tu 5 różnych tras. Możesz na nich wygrać 5 fajowskich kart kolekcjonerskich.
Założę się, że tak naprawdę jesteś łagodny jak baranek. Co, bestio? Umieram! Patrzcie! Potwór mnie zabił!
Nie umierasz!
Myślicie, że się wyliżę?
No jasne, pani Pomfrey potrafi w sekundę wyleczyć każdą ranę.
Na pewno Malfoy będzie chciał to jakoś wykorzystać.
A gdzie poszła Hermiona? Zaraz zaczną się zajęcia z transmutacji.
Gotowi na lekcję?
Wszystko w porządku? Co się stało?
Jestem po prostu trochę zmęczona.
Chodźmy na pierwsze piętro, bo spóźnimy się na transmutację.
Możemy pójść skrótem przez portret.
Albo pójść naokoło schodami. Prowadź, Harry!
Dobra, pierwsze piętro, klasa transmutacji.